Cześć! Witajcie na moim Femivlogu. Nie jeden i nie jedna z Was nieraz spotkaliście się z opinią, że Polki są bardzo łatwe. I mnie osobiście to, to jakoś tak bardzo nie dotyka, ponieważ uważam, że nieważne z kim i, i z iloma, ile razy sypia kobieta, nie definiuje jej moralności. No ale zasady społeczne są jakie są i czy chcemy i nie chcemy, w jakiś tam sposób musimy się do nich dostosować. No a ja do, na dodatek jestem patriotą, także kocham Polskę, kocham Polaków i Polki, jacy by oni nie byli. Dlatego ten stereotyp o Polkach też mnie w jakiś sposób dotyka. A stereotypy mają to do siebie, że choć nie mówią całej prawdy, to nie biorą się znikąd. A faktem jest, że Polki mają taką osobowość, że po prostu jak tylko słyszą angielski język czy tam niemiecki, to od razu lecą na tego kolesia. I też nie chcę wrzucać wszystkie do jednego worka, bo w, w głębi serca wierzę, że wiele z nich mm, dokonało takiego wyboru, bo ci kolesie byli po prostu bardziej przystojni, bardziej zabawni, inteligentniejsi niż kolesie, których spotykały do tej pory. No ale statystyki mówią same za siebie i sam się o tym przekonałem. Nie jestem z tego dumny, ale w młodych latach studenckich często na imprezach klubowych udawałem Erasmusa tylko po to, żeby wyrwać dziewczyny na jeden numerek. I nie chwaląc się, bardzo często mi się udawało. A zachowywałem się wtedy tak samo. W sensie udawałem inną narodowość, mówiłem po angielsku, ale cała reszta to się zachowywałem jak na co dzień. Byłem tak samo miły, tak samo fajnym człowiekiem, jak kiedy byłem po prostu Polakiem. Dlatego wytłumaczcie mi, czemu jako udawany Erasmus miałem powodzenie, a jako Polak nie? Odpowiedź piszcie w komentarzach. No ja teraz stanę też w obronie, w obronie Polek i wyjaśnię, skąd to, to zjawisko w ogóle jest. Czemu, czemu się one też tak zachowują? Za ten stan rzeczy tak naprawdę odpowiada całe społeczeństwo. Cała polska mentalność. I tak jak wcześniej wspomniałem, ja jestem patriotą, kocham swój kraj, swój język, swoją walutę, nie chcę tego wymieniać. Do tego stopnia, że nie wytrzymałem czterech miesięcy w Norwegii, gdzie bym zarobił sześć razy więcej. Ale jednego nie cierpię w tym narodzie.
Tego wielkiego kompleksu w stosunku do Zachodu. Nie zliczę, ile razy to słyszałem. Ojeju, w tej Polsce jest tak do dupy, tak mało się zarabia, a za granicą jest zajebiście. <laughs> Oczywiście mówiąc zagranica, to nie pomyśli Łotwa, Litwa, Estonia, Białoruś, Ukraina, Somalia czy jakiś inny kraj trzeciego świata. <laughs> Nie, nie, nie. Zagranica to Niemcy, Francja, Anglia, Holandia, Szwajcaria, Norwegia czy U S A. Innych krajów po prostu nie ma. Przynajmniej nie dla nich. Polska należy do pierwszej czterdziestki najlepszych krajów świata. A zachowujecie się tak, jakby należała do dziesięciu najgorszych krajów na świecie. Nigdy tego nie zrozumiem i nie chcę zrozumieć, jak można aż tak srać do własnego gniazda. Ja zamiast narzekać, że nie zarabiam ośmiu tysięcy tak jak w Niemczech, wolę się cieszyć, że nie zarabiam pięciuset złotych miesięcznie jak na Ukrainie. Przemyślcie ten temat i piszcie w komentarzach i co, co o tym myślicie. Dziękuję wszystkim, co dotrwali do końca. Zostawcie komentarz, zostawcie suba, łapka w górę, w dół. Ja się z wami żegnam i idę się dalej cieszyć tym z tego, że żyję w Polsce. I wam radzę to samo. Pa.